Kochani, dzisiaj gramy z moją koleżanką.
Hello.
Proszę się odzywać. Dobra, y, dobra, gramy zatrutego cukierka. To moje nowe konto, bo na telefonie z nią gadam, ale to nie wnikajcie, proszę, jak ktoś może wiedzieć. Jezu, dobra, czekamy na nią. Jezu, coś mi się tu naklikało. Dołączasz? Trzeba poczekać, kiedy ona dołączy. Wiecie, jak ona ma na imię, bo widać nick. Tak się nazywa. Dobra, chodźmy teraz zagrać. Okej. Nie wiem, kochani, którego cukierka zatruć, bo to będzie trudne, ale dobra. Którego cukierka by tu zatruć? Może tego cukierka. Kurde, nie. Dobra, tego zatrułam. Zatrułaś już? Piszesz. Dobra, bezpieczny. A ty też masz odpowiadać, ona jest taka bezpieczna. Okej, jem tego. Bezpieczny, okej. Tam. Dobra, med... Nie! Wygraliśmy! To, to jest pie...
Nie.
pierwszy filmik widzę.
A ja miałam siedemnaście.
Ha, o! Jezu, przeskoczyłam przez coś. E, Boże. Moja koleżanka miała siedemnaście, nie wiem, czy słyszeliście, ale dobra. Dobra, daję. Ona wczoraj lub przedwczoraj wybiera, znaczy ona tego. Dobra, więc ten. Po prostu tak wybrałam sobie sobie. Zobaczymy, nie wiem, które ona.
Najgorzej, jak wybierzemy tego samego.
No, najgorzej by było, jakbyśmy tego samego. Bezpieczna. Dobra. Mój pierwszy filmik taki, wiecie, nie, wideo, chyba tak to się mówi. Bo source trzy już mam. Dobra, jestem bezpieczna. Widzicie przecież na ekranie. Bezpieczna. Ja będę mówić, ona nie musi, bo i tak na ekranie widać. Yy, dobra, biorę dziesiątkę. Jak, jak Messi, nie lubię Messiego. Dobra, potem siódemkę biorę. Nie zabierz mi siódemki, proszę, nie zabieraj mi siódemki, bo... E, bo zabrałaś mi siódemkę! Dobra, to biorę dwadzieścia dwa. Wczoraj to...
Sorry, no.
Cicho. Wczoraj, yy, nie wiem, co ja miałam mówić. Mam klucz kochany, sorka. Bezpieczna! Sorry, że nie mówiłam przez chwilę bezpieczna chyba. Dobra, szesnastkę wezmę, dobra, jest. Bezpieczna.
Wczoraj y, powiedziała, albo przedwczoraj chyba, to było, to było wczoraj czy już przedwczoraj graliśmy tą grę?
Przedwczoraj.
Albo wczoraj chyba. Ja nie, nie wiem kiedy. Dobra, graliśmy sobie tą grę wcze- y, parę dni temu, albo wczoraj, nie wiem. Nie, wczoraj graliśmy w tą grę i wtedy e, ja powiedziałam, no weź mi nie zabieraj tej liczby, e, na przykład jakieś powiedziałam, nie wiem, też powiedziałam jakąś liczbę, nie zabieraj mi tej liczby, bo ja chcę ją. I to była właśnie jej liczba. I to było dziwne, że to ona wybrała tego zatrutego. Bezpieczna, sorry, że nie mówię. Czasami zapominam mi się. I wbijajcie na kanał Pepe Podłoga dwadzieścia dwa. To jest mój e, brat, mój, e, to jest kanał mojego brata. Dobra, biorę ten. A, to... Nie, zginę, zginę. <laughs> Zginęła. Ja jestem Sigma w tą grę. Wczoraj to przegrywałam, znaczy nic, <laughs> nic. Dobra, chodź, chodź tu, bo za chwilę to zabiję. Teraz z nią gadam przez kamerkę. Ile już minut? Cztery minuty ten trwa filmik na razie. Dobra, kochani, nie wiem, która. Dobra, to wezmę. Dobra, no. Ja wiem, którego chcę wziąć i wiem, którego wybrałam, więc... Dobra. Trzynastka. Dobra, kusi mnie ta jedyneczka, ale nie zabierzesz mi jedyneczki. Proszę, nie zabierz mi jedyneczki. Dziękuję. Dobra, nie wiem, czy wziąć tą jedyneczkę, czy nie. Dobra. Biorę dwa cukierki. Bo me... Nie wiem, nie wszystkie cukierki kuszą. To nie zabieraj mi. E, nie wiem, tu... Nie. Chciałam powiedzieć, żebyś mi nie zabierała tutaj. Dobra, pszczółka Maja. Nie wiem, co ja robię. Ja się boję, że zjem zatrutą bezpieczną happy. Może musi ktoś tu skakać cały czas. Bezpieczna.
No patrz, patrz, jak tam skacze.
No nie skacz tu, bo ci za chwilę wybiję ten. Ten. Ej, to nie wiem, nie wiem, czy tylko ja się przesłyszałam, ale jak ten, jak tutaj przed chwilą był taki dźwięk pieprza, nie wiem dlaczego. Tak dla mnie taki dźwięk był. Dwójeczka. Potem siódemeczkę, ósemeczkę i jedenastkę. Abym nie zapomniała. Siódemkę mi zabrała. Chyba ósemkę i jedynkę będę jeść. Najpierw ósemkę, potem jedynkę.
Chyba, chyba nie chcę jedynki. Nie, no, nie. Bo jedynka to... E, e, patrzcie, jak się bierze jedynkę, to e, wtedy e, jesteś, wtedy nie masz przyjaciół. Więc biorę trójkę i mam trójkę przyjaciół, więc gity. Ale nie, z, nie gram z jednym przyjacielem. Ja coś myślę, że ty tą jedynkę wybrałaś, więc tego nie biorę. Ale mnie kusi strasznie. A ja już zapomniałam, którą ja wybrałam. Nie wiem, czy masz safe, czy nie masz safe. Bezpieczny. Ja nigdy nie mówiłam po angielsku safe. A dobra, ja mam to, dobra. <laughs> Zapomniałam, który wziąłem. Za ile już się nagrywa ten filmik? siedem minut. Mało. A, e, i przy, jak chcecie, to możecie zostawić mi subskrypcję. Nie musicie, ale zostawcie tego za potem się obejrzę. Ej, jak wzięliśmy to samo, to ja zaś zawału dostanę. Ja chcę tą, to mnie... Ej! <laughs> Dobra, biorę tą! Nie no, biorę dziewiętnastkę. No nie! A, a ja miałam jedynkę, dlatego cię kusiłam, żebyś jedynkę wzięła. Ej, ja miałam moje byw. Naska, siadaj szybko. Będę jedenastka czy byw e, mówić? Piszcie w komentarzach. Nie wiem, którą liczbę. Dobra, biorę tą. Nie wiem, czy, nie wiem, klikam po prostu nie. Ej, mam pytanie, a ile wy, znaczy widzowie, ile wy słodzicie, e, po prostu ile wy słodzicie cukru e, do swojej herbaty? Bo ja schodzę, słodzę dwie łyżeczki. A ty, Naska, ile słodzisz? Halo, Naska, żyjesz? Ja, ja słodzę sobie dwie, bo ja nie lubię słodkiej, a mój brat, czyli Pepe, podłoga dwadzieścia dwa, słodzi, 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 słodzi cztery łyżeczki. Będę jeść porządnie.
Jezu, dwie słowa.
Ja też dwie. Dwie, a czasami jak mi tak zajdzie na coś słodkiego, to sobie daję trzy. A to rzadko kiedy trzy.
Ja też.
I dawaj, Natka, może będziemy jeść w takim rządku.
Nie.
Czego? Ja jem w rządku.
To dawaj zaczynaj od jedynki.
Nie.
Lecimy takim slajowym.
A nie, ja idę tak, po prostu od góry do dołu, od góry do dołu, od góry do dołu. Jak mnie teraz powiedziałaś to o tej jedynce, to ja nie chcę jednak jej.
Nie, bo ja chciałam od jedynki do dwójki, do trójki, do czwórki, no wiesz.
A, to może w kolejnej rundzie.
Kolei. Okej.
Jedynki, dwójka, trójka. O dobra, tak po kolei. To jest nie fair, bo ty zawsze zaczynasz. Trójeczka. Ty będziesz jedynkę, ja dwójkę, ty trójkę, ja czwórkę, ty, e, ty, ty piątkę, ja szóstkę, siódmę, coś tam, coś tam, coś tam dalej. O! Zjadłaś piątkę?
Tak.
Dobra. Od jedynki do dwudziestego czwartego. Nie wiem, kto będzie. Dobra. Ty pewnie pierwsza będziesz, bo ty zawsze pierwsza. Czyli od jedynki do dwudziestego czwartego. Ty zawsze. Szybciej. Brało ci?
Mhm.
Dobra. To pierwsza. Chyba ty. Bo ty zawsze.
Nie.
<laughs> Widziałaś? Ej, jesteś to. Dobra, chodź szybko na to krzesełko. Szybko, no kurde. Ale to było śmieszne. Jedynki. Wygram teraz z tobą. Dobra, a teraz od której zaczynamy?
Od dwudziestej czwartej.
Okej. Obiecuję, że nie wybrałam dwudziestej czwartej.
Ale teraz chyba ty, a nie ja. A nie. Aha, mi to wyrzuciło.
Chyba ty.
Próbujemy na innego gracza.
Ej, coś mi się dziwnego. Ja nawet nie klikłam żadnego, a mi się to samo wybrało. Wszystkie trzecia. A który ty wybrałaś? Bo ja chcę zjeść, bo mi coś się zlagowało.
Nie, <clears throat> ja nawet nie widzę, bo tak zacina, bo ja nawet nie widzę.
E, Dobra, to zjem siódemkę. Nie mogę zjeść, bo to mój siódemka. Bo nie wiem, czy ciastko zjem. Coś mi się zlagowało, kochani. Ale nie wiem, czy już skończyć. Ile już to się nagrywa? trzynaście minut, jeszcze trochę. Oby mi było dźwięk e, słychać. Nastka, które ty wybrałaś?
Nie, nie wiem, ja nie wiem, to w ogóle nie pokazuje.
A, a któryś masz czerwony?
Nie pokazuje mi cyferek. Nie, nie pokazuje mi cyferek.
To coś nam się, kochani, zrobi. To weź zjedz siódemkę. Raz, dwa, trzy. Siódemkę miała zjeść. Siódemkę? Ja...
Dobra, mam dziesiątkę chyba.
Dobra, masz. Bo coś nam się, kochani, zlagowało. Ale nie wiem, czy skończyć ten filmek, czy nie skończyć. Dobra, to ja, kochani, kończę. Papa, widzimy się jutro.
Pa, pa!
Moja koleżanka mówi do was papa, więc pa!